Cześć i witam Was w trzecim materiale z Fordem Kuga Plug-in Hybrid w roli głównej. Mamy 8 marca, przynajmniej u mnie, u Was prawdopodobnie jest już kwiecień lub maj, najszybciej oczywiście. I jest to jednocześnie ten 8 marca jednym z ostatnich dni, jaki Ford Kuga jest z nami w redakcji na teście długodystansowym. Przyszedł czas na pierwsze podsumowania. Jak widać, samochód jest dość brudny. Zrobił z nami dokładnie, jak mam zapisane, 13 311 kilometrów i w tym materiale porozmawiamy sobie, ile wyniosło średnie zużycie paliwa i ile on zużywał paliwa na danych trasach, czyli na autostradzie, na drodze ekspresowej, w mieście w Warszawie, a także w cyklu mieszanym, czy po prostu w zwykłej trasie. Więc dzisiaj wszystko to szczegółowo Wam poopowiadam. Mam specjalnie przygotowane ściągi i nie przedłużając, ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests. Witam Was w trzecim materiale z Fordem Kuga Plug-in Hybrid, a teraz zapraszam do obejrzenia sesji zdjęciowej w wykonaniu Tomka Dąbrowskiego. Przechodząc już bardziej szczegółowo, omówię średnie zużycie paliwa przy danych prędkościach, czyli 140 km na godzinę średniej jazdy, 130, 120, a także mamy jeszcze tutaj zwykłą trasę, miasto z naładowanym akumulatorem, miasto z rozładowanym akumulatorem, cykl mieszany, cały test, a także ostatnie 6700 km, jakie on zużywał głównie jeżdżąc w dynamicznej trasie. Więc już nie przedłużając, przejdźmy i zacznijmy od autostrady, czyli 140 km na godzinę, średnia jazda na tempomacie adaptacyjnym w tym samochodzie i wyniosła ona 9,8 litra. Jest to wartość bardzo wysoka i należy zwrócić uwagę, że jest to hybryda typu plug-in, więc on w trasie nie wykorzystuje swojego potencjału, nie korzysta niemalże z silnika elektrycznego. W mojej ściądze ma zapisane, że przejechałem elektrycznie łącznie Zaledwie 700 metrów, więc to nie jest wartość oszałamiająca. I średnia prędkość wyniosła 129 km na godzinę, a test odbył się na autostradzie A2. Łącznie przejechane 200 ponad kilometrów średniej jazdy. Mieliśmy oczywiście bramki na autostradzie A2, więc ta średnia prędkość troszeczkę nam spadła. I tutaj muszę jeszcze zaznaczyć, że Kuga podczas jazdy powyżej 130 km na godzinę zachowuje się dość dziwnie. Odczułem wrażenie, że ten samochód jest przystosowany do jazdy do 130 km na godzinę, czyli prędkości maksymalnej na autostradach w większości krajów. Zaledwie kilka krajów ma 130, a reszta ma wartości niższe. Anglia to już kompletnie niższa prędkość, więc nasze polskie 140 km na godzinę nie jest optymalne do jazdy tym samochodem. Ford niekoniecznie przystosował ten samochód do jazdy z tak wysoką prędkością i właśnie przekłada się to na nieco wyższe spalanie. Więc właśnie biorąc to pod uwagę, postanowiłem przejechać również odcinek testowy, jadąc zaledwie 130 km na godzinę. No może nie zaledwie, ale jednak już byłem tym kierowcą dużo wolniejszym, który nieco spowalniał ruch, gdy jechał lewym pasem. I to co ciekawe, średnie zużycie paliwa jadąc zaledwie 10 km mniej wyniosło 8,6, czyli o 1,2 litra mniej na każde 100 km. Jest to bardzo duża różnica i również duża oszczędność, a nie jedziemy dużo wolniej. Więc jeśli będziecie mieli Kugę Plug-in Hybrid lub macie, to zachęcam, jedźmy troszeczkę wolniej. To się przełoży na nasze portfele, szczególnie dziś, gdy mamy oszałamiające ceny. Ja mam u siebie tutaj 8 marca i ceny są astronomiczne, więc wolę nawet nie myśleć, jakie ceny są w tym momencie u Was, gdy oglądacie to w kwietniu, maju lub później. Ale jednak wracając dalej do naszego tutaj podsumowania spalania. Jadąc 120 km na godzinę, czyli już test odbył się na trasie ekspresowej S8 na odcinku niezbyt długim z Rawy Mazowieckiej do Warszawy. Odcinek mój mierzony, nie była to zbyt duża odległość. Średnie zużycie paliwa wyniosło 7,4 litra. Znów 1,2 litra mniej, gdy jedziemy kolejne 10 km na godzinę wolniej. Ciekawa zależność. Więc wynik bardzo dobry, powiedziałbym. 7,4 litra w tym samochodzie, biorąc pod uwagę jego masę 1800 kg oraz moc i 2,5-litrowy silnik, wynik cały czas bardzo dobry. Średnia prędkość wyniosła tutaj 111 km na godzinę. Przechodząc dalej do jazdy w trasie. Mój odcinek testowy to było województwo łódzkie. Postanowiłem sobie troszeczkę poprzypominać swoje dawne rejony zamieszkania i pojeździłem sobie po różnych okolicach praktycznie bez zatrzymania. Średnie zużycie paliwa wyniosło 5,1 litra. Tutaj zaznaczę, że samochód był częściowo naładowany, czy akumulator był częściowo naładowany, więc mogłem poruszać się również elektrycznie. Pozwiedzałem województwo łódzkie ze średnią prędkością 65 km na godzinę. Wynik wręcz fantastyczny, powiedziałbym, jak na ten samochód i ten właśnie układ napędowy. Jeśli chodzi o cykl mieszany, to jest ciężko określić dokładnie, bo tych tras było bardzo dużo, więc możemy przyjąć, że średnie zużycie paliwa wynosiło między 4 a 7 litrów na 100 km, w zależności od tego, czy samochód miał naładowany akumulator. W większości przypadków nie miał, więc te wartości były bliżej 7 litrów. Jeśli chodzi o jazdę po Warszawie, to przejeździłem wiele kilometrów jadąc całkowicie naładowanym akumulatorem na start. Sprawdzałem, ile to faktycznie wyniesie, pamiętając wyniki niemalże 1,5 litra, gdy jeździłem tym samochodem pierwszy raz rok temu. Więc test na dużo dłuższym dystansie z naładowanym akumulatorem. Średnie zużycie paliwa na terenie Warszawy 2 litry na 100 km. Bardzo, bardzo dobry wynik. Gdy natomiast akumulator nie był naładowany, to wartości wahały się od 5,5 do 7 litrów na 100 km. Również testy odbywały się na terenie Warszawy. I jeśli chodzi o cały test, to tak jak powiedziałem we wstępie, zrobiliśmy tym samochodem dokładnie 13 311 km na dzień dzisiejszy, czyli 8 marca. Łącznie na całym teście przejechaliśmy 3734 km, jadąc na silniku elektrycznym. Co ciekawe, on nie był najczęściej naładowany, więc jakby nie patrzeć, bardzo dobry rezultat. Średnie zużycie paliwa na dystansie całego testu to 7,7 litra, z czego w większości przypadków ten samochód poruszał się na drogach ekspresowych i na autostradach, głównie autostrada A2 i A1 Trójmiasto Warszawa, Trójmiasto Łódź, również Łódź, Warszawa często, również ja jeździłem w rejony Szczecina i Poznania, więc ten samochód pozwiedzał troszeczkę ten kraj. Jeśli chodzi natomiast o ostatnie 6700 km, to był również drugi dystans mierzony już przez ostatnie miesiące. Samochód praktycznie jeździł wyłącznie w trasie. Średnie zużycie paliwa wyniosło 8,1 litra i przejechane ma 1650 km wyłącznie elektrycznie. I to mnie najbardziej zastanawia, ponieważ ten samochód jadąc w trasie nie korzystał z silnika elektrycznego, nie był ładowany, jednak mimo wszystko cały czas liczył sobie, że on jedzie elektrycznie. I to, co mnie zastanawia, to najprawdopodobniej ten samochód w momencie, gdy hamuje i odzyskuje energię, a na autostradzie jest to dystans często dość długi, szczególnie gdy kierowcy samochodów ciężarowych wyjeżdżają na lewy pas, to on ten dystans liczy jako jazdę elektryczną, czyli wyłącza silnik spalinowy, odzyskuje energię, czyli ten element toczenia się na autostradzie czy drodze ekspresowej liczy jako jazdę elektryczną. Nie do końca powiedziałbym, że to jest poprawne liczenie, jednak tak tutaj sobie Ford wymyślił. I to byłoby na dobrą sprawę na tyle. Chciałbym Wam podsumować to wszystko i powiem Wam szczerze, że Ford Kuga Plug-in Hybrid bardzo mocno mnie zadziwia z każdym kilometrem, z każdym dniem, z każdym miesiącem, którym nim jeździłem i z wielkim smutkiem będę go musiał niedługo odprowadzić. Czeka go czyszczenie, trzeba go oddać w nienagannym stanie, nie możemy oddać go w gorszym stanie niż go odebraliśmy, więc ostatnie dni z nami. Mnie czeka nagrywanie Hondy HR-V, która już widzę, że się rozmroziła i wyschła. I za 2 tygodnie widzimy się ponownie w podsumowaniu całego testu. Poopowiadam również dodatkowe jakieś moje spostrzeżenia, jakie miałem jeszcze od czasu nagrywania moich wrażeń zza kierownicy, które oglądaliście 2 tygodnie temu, a także odpowiem na Wasze pytania, więc jeszcze raz zachęcam do pisania komentarzy i zadawania pytań, co byście chcieli wiedzieć dodatkowego o właśnie Kudze Plug-in Hybrid, którą zrobiliśmy 13 300 km, więc troszeczkę go poznaliśmy przez ostatnie kilka miesięcy. Więc nie przedłużając, ten materiał troszeczkę krótszy. Ja się żegnam. Zachęcam do subskrypcji kanału, polubienia tego filmu, jeśli Ci się podobał i czekam na Wasze pytania w komentarzach. Dzięki, cześć!